No ja słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dlaczego jest brak dostawy na Rębiszewie prądu? Gmina Kołaki.
Rębiszewo?
No.
A tam idzie modernizacja linii średniego napięcia, o 17 będzie.
O której?
O 17.
Panie, ale to kurwa niepoważnie.
Zgodnie z ogłoszeniem w prasie.
Ale co to mnie obchodzi?
No tak pana nie obchodzi, to po co pan dzwoni?
No ale kurwa po co? To krowie jak ja wytłumaczę? Bydło stoi na aparatach, na wszystkim, jak ja im kurwa I wody nie ma, ni nic nie ma. To do 18?
Po to, proszę pana, uprzedzamy, żeby się przygotować na to pracę.
Ale to co, ja się do hidroforni wstawię agregat prądotwórczy? Jak można tyle przerwy robić? 4-5 godzin, ale nie więcej, kurwa.
Nie wiem.
Ludzie, czy was pogięło?
Jak pan ma jakieś zastrzeżenie, to kierownik będzie, pan się poskarży. Ja tylko panu mówię, co jest.
Numer do kierownika, proszę i nazwisko.
Ten sam, co w tej chwili.
Proszę?
Ten sam, co w tej chwili, tylko od 7 do 15 pracuje.
No. No kurwa, on do 15, a bydło napierdala i wyjebał, stacji niepaszowej nie rozwali. To ja im kurwa wytłumaczę, że jest w ogłoszeniu w prasie? To jest kurwa pojebane. Ile tego trwać będzie?
Jak pan chce, no.
No.
Tak będzie przez 3 dni.
Ile?
Przez 3 dni.
No to ja kurwa, ja jestem jutro wojewody na zarządzie, to pogadam. Czy 3 dni można kurwa przerwy zrobić dzisiaj na gospodarkach? Czy to jest kurwa osioł ktoś?
O.
Pojebany człowiek jest.
Można, zgodnie z przepisami wszystko.
To jest przepis taki, jest umowa na to?
Jest.
Ze mną?
Jest.
Nie ma takiej umowy. Konserwacja to jest w godzinach pracy, kurwa, ale nie do 17. No jebało ich, kurwa, no co ja mam teraz w oborze powiedzieć im?
Pan nie klnie, bo ja strasznie nie lubię, jak to klnie.
No to co pan, kurwa, jakiś świętojebliwy, że się boisz?
Ja do kościoła chodzę, proszę pana.
No to przyjdź, kurwa, na podwórko, to ja ci wiązankę poślę lepszą.
I ja nie potrzebuję pana słuchać, proszę pana.
No. No to rzuć słuchawko, tylko nazwisko daj swoje, gościu.
Panu żaba na języku nosi, będzie pan tak klął.
Jak nazwisko pana się pytam?
A po co pan pana?
Po co się nogi i pod pachami czasem?
No to do widzenia.
No, to wypierdalaj, chamie.
Ty taki sam.